Cześć, tu Marek Kocot. Zapraszam Was na ósmy już odcinek P K O, Prognozy Kultury Osiedlowej. To jest taki podcast, który przygotowuję wspólnie z kawiarnią sąsiedzką Firlej. A jest to próba przyjrzenia się temu wszystkiemu, co dzieje się w kulturze na naszych osiedlach. Wszystkie wielkie instytucje kultury, takie jak opera, jak Teatr Kapitol, mają swoje świetnie działające strony internetowe, mają swoje słupy ogłoszeniowe, rozklejają po mieście plakaty i łatwo można znaleźć informacje o tych wszystkich wydarzeniach. Natomiast kultura to jest nie tylko nowa premiera w filharm- nowa premiera w Filharmonii, w operze, to jest nie tylko nowa wystawa w Muzeum Narodowym, ale to także jest to wszystko, co dzieje się lokalnie, na osiedlach, pomiędzy sąsiadami. I propagowaniu takiej kultury, informacji o takiej kulturze służy nasz podcast. Najtrudniejszym elementem jest oczywiście zbieranie informacji. Ja wciąż wierzę, że na adres P K O, Prognoza Kultury Osiedlowej, małpa, firlej kropka wroc kropka p l będziecie jednak przysyłać wasze propozycje, dlatego że strasznie trudno jest mi szukać informacji. Ostatnie wiadomości na tej skrzynce mailowej ze zdziwieniem znalazłem z kwietnia. A zatem nie informujecie o waszych wydarzeniach, również nie informujecie o nich na Facebooku. To jest takie miejsce, gdzie się szuka w pierwszym rzędzie informacji. Radziłbym, żeby cale, czyli Centra Aktywności Lokalnej, zaglądały na Facebooka, odświeżały swoje strony, odświeżały swoje informacje. Cóż znalazłem ciekawego w propozycjach na październik? Październik e, zaczyna się od tego, że zamknęły się parki E S K. W związku z tym cała działalność przechodzi do budynku i słusznie faktycznie już na dworze jest zimno, pada deszcz. W związku z tym e, coraz więcej działalności e, pod dachem, działalności w budynkach C A L-u i tam powrócą stałe zajęcia, takie jak joga, takie jak salsy, takie jak wspólne spotkania seniorów, ale pomyślałem sobie, że być może ta jesień to jest okazja do tego, żeby nauczyć się śpiewać. I znalazłem dla Was dwie propozycje. Pierwsza z nich w poniedziałki od osiemnastej do dwudziestej piętnaście w każdy poniedziałek w czasoprzestrzeni pracownia pieśni polskich. Fantastyczne wydarzenie, świetne rekomendacje ma prowadząca te zajęcia. Ona stworzyła taki program Pieśni piękne. Z tym wygrali przegląd piosenki aktorskiej. Jeździli z tym po całej Polsce, zbierając ludowe polskie pieśni, opracowując je na nowo, ale przede wszystkim ucząc śpiewu. Ucząc śpiewu, ucząc oddechu, ucząc właściwej artykulacji. I okazuje się, że to również wpływa potem na zdrowie. Zdrowy oddech to dużo zdrowia. We wtorki z kolei, gdyby ktoś nie mógł chodzić na zajęcia w poniedziałki, w każdy wtorek warsztaty wokalne na Jagodnie, również od godziny osiemnastej, na ulicy Sygnałowej dwadzieścia trzy. A zatem poniedziałki Czasoprzestrzeń i Zajezdnia Dąbie, a we wtorki Cal Jagodno, ulica Sygnałowa dwadzieścia trzy. Zresztą okazuje się, że wśród tych informacji, które znalazłem w internecie, bardzo aktywne są zwłaszcza dwie zajezdnie, w których utworzono centra kultury. Jedna z nich, przed chwilą wspominałem, Czasoprzestrzeń, i tam natrafiłem na bardzo fajną rzecz. Patrzcie, meblolecznictwo. Warsztaty z renowacji mebli i drobnych przedmiotów użytkowych odbędą się w dwóch sesjach ósmego, dziewiątego i piętnastego i szesnastego października. Za każdym razem sobota, niedziela, sobota, niedziela, od dziesiątej do piętnastej w czasoprzestrzeni. Profesjonalni instruktorzy będą mieli tam narzędzia. Musicie tylko przyjść ze swoim ulubionym meblem albo ze swoim ulubionym przedmiotem, a pod okiem fachowca będziecie mogli te wszystkie swoje ulubione rzeczy naprawić, dać im nowe życie. Polecam Waszej uwadze ósmego, dziewiątego, piętnastego, szesnastego października w czasoprzestrzeni. Skoro mówiłem o zajezdniach w liczbie mnogiej, to druga zajezdnia, do której Was zapraszam, to zajezdnia przy ulicy Legnickiej. Tak, tam gdzie działa tratwa. O działalności zajezdni, tego miejsca jakże kulturalnego i istotnego na mapie Wrocławia, więcej dowiecie się w dniu otwartym. Zapraszam Was bardzo serdecznie już pierwszego października na dzień otwarty. Przez dziesięć godzin od dziesiątej do dwudziestej dowiecie się wszystkiego. Natomiast tydzień później, ósmego października, zapraszam Was do tej zajezdni na ulicy Legnickiej na koncert pod tytułem Nasz głos ma znaczenie. To będzie koncert wspomnieniowy e, poświęcony Zbigniewowi Wodeckiemu w wykonaniu artystów młodej sceny. ósmego października od osiemnastej do dwudziestej. Można przyjść, pobujać się troszkę do Pszczółki Mai, a może zaczniemy od Bacha, a może pojawią się jakieś inne, mniej znane przeboje Zbigniewa Wodeckiego. A kiedyś Papcio Chmiel w swoich komiksach żartobliwie zaznaczył, że wesołe miasteczka są dla dzieci wiejskich, natomiast dla dzieci miejskich powinno się organizować wesołe wioseczki. I patrzcie, co znalazłem. Pierwszego października we Wrocławiu, koło hali Stulecia, przy ulicy Wróblewskiego dziewięć, otwiera się Dyniowa Farma Wrocław. Codziennie przez cały październik od dziesiątej do osiemnastej koło hali Stulecia farma, na której będą nie tylko dynie, ale możemy śmiało powiedzieć, że to będzie taka troszkę wesoła wioseczka. Dlatego, że miejskie dzieci będą mogły na żywo dotknąć, poznać, zobaczyć wiejskie żywe zwierzęta, króliki, kury, kozy. Będą zbudowane z drewna mega kręgle, więc zabawy mega naturalnym sprzętem. Trampoliny w ziemi, drewniana gra w kółko i krzyżyk, zarzucane lasso, słomiany tor rowerowy, wóz drabiniasty, traktor, proca, zwierzęta ze słomy, basen z kukurydzą. Będzie można wydoić krowę, będzie można przeciągać liny oraz bawić się oponami od ciągników. A zatem jako żywo faktycznie wesoła wioseczka, ale w centrum miasta to może być bardzo fajna atrakcja. Polecam waszej uwadze, zwłaszcza że będzie to przez cały październik, od pierwszego do trzydziestego. Dyniowa Farma Wrocław otwiera się koło hali Stulecia. Skoro jesteśmy przy hali Stulecia i byliśmy w tak niepoważnych, a może, a może lekkich rejonach, to warto powiedzieć, że hala Stulecia jest również miejscem, gdzie odbywają się rzeczy poważne. I teraz takie zaproszenie ważne przede wszystkim dla kobiet, ale również mężczyźni, którzy chcieliby pójść z nimi i wesprzeć je, myślę, że będą mile widziani. Stowarzyszenie Dolnośląski Kongres Kobiet jest w tym roku organizatorem czternastego Kongresu Kobiet pod nazwą Moc jest w nas. Faktycznie, jak sobie przypomnimy te wszystkie marsze z parasolkami, To wielokrotnie przekonaliśmy się o tym, że moc jest w kobietach. Ten kongres będzie trwał dwa dni, ósmego i dziewiątego października w Hali Stulecia. Więcej informacji o samym kongresie, o tym, jak można zdobyć wejściówkę, czy trzeba się zapisać, wszystkiego dowiecie się na stronie w w w kropka kongres kobiet, pisane jako jedno słowo, kropka p l i tam będzie zakładka czternasty Kongres Kobiet we Wrocławiu. Polecam Waszej uwadze. To będzie drugi weekend października. Również drugi weekend października my w naszych prognozach ideujemy, propagujemy ideę sąsiedztwa świadomego i to jest ruch, który jest coraz mocniej zauważany. Wrocławski Instytut Kultury postanowił zorganizować forum Sztuka Sąsiedztwa. Forum artystycznych działań lokalnych. A mianowicie wychodzą z założenia, że każdy z nas, nasz sąsiad, my, sąsiad z drugiego piętra, sąsiad z ulicy dalej, każdy z nas może być artystą, każdy z nas może tworzyć kulturę, może tworzyć sztukę i to na poziomie właśnie takim lokalnym. Przez pięć dni będzie trwało to forum Sztuka Sąsiedztwa od ósmego do piętnastego. Spotkania będą w sobotę, w niedzielę, potem w środę i w następną sobotę. Więcej informacji znajdziecie w Barbarze przy ulicy Świdnickiej osiem B albo na stronach Wrocławskiego Instytutu Kultury, który jest organizatorem Sztuki Sąsiedztwa. Oprócz tego pewnie bardzo dużo będzie się działo w kawiarniach sąsiedzkich, jak na przykład w Firleju na Grabiszyńskiej. Tam wracają stałe zajęcia, ale takich kawiarni sąsiedzkich jest bardzo dużo, coraz więcej w różnych miejscach Wrocławia, w różnych dzielnicach, właściwie osiedlach już się teraz mówi, więc na różnych wrocławskich osiedlach. To bardzo fajnie. Cieszę się, że też na wrocławskich osiedlach zadomowił się teatr. Tak jest, że na przykład Teatr Układ Formalny opanował centrum na Przedmieściu przy ulicy Prądzyńskiego i tam siódmego października premiera Shakespeare Fight Show, dziewiętnastego października spektakl, na który już Was zapraszałem, A miłości bym nie miał, dwudziestego dziewiątego października Manifest Wiosenny. To centrum na Przedmieściu, ulica Prądzyńskiego, tam działa Teatr Układ Formalny. Natomiast gdybyście mieszkali na Ołtaszynie, to też dobra wiadomość, w Calu na Ołtaszynie przy ulicy Pszczelarskiej działa Teatr na Bruku. I Teatr na Bruku, oprócz tego, że robi swoje przedstawienia, pierwszego października będzie to przedstawienie dla dzieci Jerzy Nieuczesany jak należy, ósmego i dziewiątego października będzie to przedstawienie Fotograf.
dwudziestego drugiego i dwudziestego dziewiątego października będzie to przedstawienie Ambasador według Mrożka. To oprócz tego Teatr na Bruku dzieli się również sceną z niezależną manufakturą taneczną. I tam zostaną zaprezentowane takie przedstawienia taneczne jak Niedoskonałe i Przyjaciółki z Wenus dwa, o których mówiliśmy już wcześniej w jednej z naszych wcześniejszych prognoz kultury osiedlowej. Okej, trochę się rozgadałem. Zapraszam Was do tego, żeby aktualnie, aktualnie u, u, uaktualniać, to jest słowo, którego szukam, uaktualniać wydarzenia na Facebooku. Zachęcam Was do tego, żeby przysyłać informacje mailem, wtedy na pewno o nich powiem, a na pewno będzie mi łatwiej do nich się dostać. No i mam nadzieję, że spotkamy się pod koniec października, żeby poinformować wszystkich o propozycjach na listopad. Ciao!